Jeżeli nie zatrzymam się na stopie i nie użyję sygnałów, wyskoczy nam szereg informacji, co źle zrobił operator.
Symulatory maszyn górniczych pozwalają uczyć się obsługi sprzętu w warunkach w pełni kontrolowanych. Kursant siada za pulpitem, który odwzorowuje kabinę operatora i może sprawdzić, jak prowadzi się maszynę na wyrobisku, jak reagować na awarie i niebezpieczne sytuacje. Każdy błąd jest od razu widoczny na ekranie, dzięki czemu można uczyć się na własnych doświadczeniach.
Symulatory zostały stworzone też po to, żeby wyrobić u operatorów przyszłych dobre nawyki. Bardzo dobre te symulatory są też dla osób, które nigdy nie były na dole w kopalni, a swoją przyszłość i karierę wiążą z górnictwem, żeby im pokazać namiastkę tego, co ich może spotkać na dole w podziemnych wyrobiskach górniczych. Symulatory zostały stworzone w skali jeden do jeden. Staraliśmy się odzwierciedlić praktycznie w stu procentach wyrobiska w tej rzeczywistości wirtualnej.
Podobnie jest ze spawaniem. W pracowni B C U znajdują się najnowocześniejsze symulatory, które wykorzystują rozszerzoną rzeczywistość. Trzymasz prawdziwy uchwyt spawalniczy, pracujesz na elementach, a jednocześnie korzystasz z cyfrowych rozwiązań. Dzięki temu ćwiczysz jak w prawdziwej spawalni, ale w pełni bezpiecznie.